Przyznam się szczerze, Doroto, że na ten temat bardzo czekałem dzisiaj, ponieważ jest to taka przestrzeń, w której chyba nauka no, już działa, ale jeszcze nie wszystko zostało wyjaśnione.
Wiem.
E, Mianowicie mówić będziemy o śmierci klinicznej.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Co jest w tej takiej przestrzeni pomiędzy życiem a śmiercią? Co przeżyli ludzie, którzy zaznali tego doświadczenia? Na szczęście są z nami i teraz chcielibyśmy ich przedstawić i powitać w naszym studiu.
Witamy Państwa serdecznie. Są z nami Anna Kryspin-Stanisławczyk, która opowie o swoim doświadczeniu z śmiercią kliniczną. Ewa Foley, trenerka rozwoju osobistego, która również ma takie doświadczenie i to nie jedno. W pośrodku siedzi doktor Paweł Boguszewski, który jest neurobiologiem i reprezentuje Instytut Nenckiego Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry, panie doktorze. Pani Aniu, co to za doświadczenie?
Dzień dobry. Tak, u mnie wszystko zaczęło się niepozornie, bo od bólu zęba, tak, dokładnie od bólu zęba.
Od zęba.
Ząb został źle zaleczony, wdała się infekcja ropna, potem sepsa. Sepsa miała bardzo ciężki przebieg, łącznie w szpitalu spędziłam trzy miesiące. W tym serce zatrzymało się trzy razy, za trzecim razem po długiej reanimacji udało się przywrócić funkcje życiowe, ale ja zapadłam śpiączkę.
I to długo trwało.
Spałam sobie tak trzydzieści trzy dni, oczywiście podłączona do maszyn podtrzymujących życie. Lekarze nie dawali mi żadnych szans na przeżycie. Miałam ostatnie namaszczenie. <laughs> Także tak wszystko potoczyło się dosyć dramatycznie, ale, ale jestem tutaj.
Ten...
Ale czy jest, przepraszam, że, że, że się wtrącę, ale czy, czy jest coś z tego okresu, co pani, no nie wiem, czy można powiedzieć, pamięta?
Proszę, proszę.
Tak, oczywiście. Przede wszystkim ten moment oddzielenia, czyli kiedy oddzielamy się od tego ciała fizycznego i ta świadomość przechodzi w ten inny stan, czyli takie pierwsze, co pamiętam, taka cisza. Była to taka inna cisza niż tutaj na tym ludzkim, że tak powiem, poziomie. Tak jakby ktoś wyłączył wszystko, dźwięki, myślenie, czas. Czas to była zupełna iluzja. Spokój przede wszystkim, czyli takie już przyzwolenie, tak jakby ktoś wyszedł z czegoś ciężkiego w taki stan lekkości.
Czyli odchodzenie tak naprawdę.
Tak, tak, poczułam, jak się unoszę, poczułam taki właśnie już stan lekkości, wręcz błogo, poczułam się błogo, bezpiecznie. No zupełnie, zupełnie jakby inny, inna, inna przestrzeń. Była to przestrzeń spokojna, gdzie wszystko było wszystkim i zarazem wszystko było niczym. Takie pełne przyzwolenie, bez osądu, bez oceny. Fizycznie widziałam takie kwadraty przenikające się, pulsujące, wibrujące. To, co pamiętam, to właśnie ten błogi spokój i taka miłość, ale czysta miłość. Miłość do wszystkiego, co jest, w takiej formie, w jakiej się ukazuje.
Czyli taka bezwarunkowa miłość.
Mnie interesuje pani...
To jest stan, z którego nie chce się wracać.
Rozumiem. Mnie interesuje, pani Anno, jak pani zmieniła życie po tym doświadczeniu. Bo bardzo trudne było to doświadczenie medyczne, bo na granicy życia i śmierci.
Życie zmieniło się bardzo. Tak.
A po tym doświadczeniu?
Moje życie zmieniło się bardzo, moje postrzeganie świata, postrzeganie drugiego człowieka oraz postrzeganie siebie jako istoty też duchowej. Przede wszystkim każdy dzień traktuję jako dar, jako zaproszenie do czegoś nowego, jako zaproszenie do czegoś innego. Budzę się z pytaniem, jak może być jeszcze lepiej, co jeszcze jest możliwe. Wiem, że jesteśmy kreatorami swojej rzeczywistości. Mamy taką tendencję, że albo żyjemy w przyszłości, której jeszcze nie ma i tworzymy jakieś obrazy, zakładamy coś, co może się nigdy nie wydarzyć, albo tworzymy w, albo żyjemy w przeszłości, zamknięci w jakichś traumach, w jakimś bólu, a tak naprawdę życie toczy się tylko tu i teraz, czyli w tej danej, w danym momencie, w danej minucie. Bardzo ważne jest właśnie życie w obecności, w uważności, żeby nie tylko być, ale żyć, tak? Przeżywać każdą chwilę. Czyli idąc do pracy nie musimy patrzeć pod nogi, tylko możemy patrzeć w niebo, usłyszeć, nie wiem, śpiew ptaków, szelest liści. To wszystko jest takie ważne. Przytulić się do drzewa, do człowieka, oczywiście drugiego człowieka się przytulić, bo wiem po moim doświadczeniu, że miłość jest tym taką nicią, która łączy właśnie ten świat duchowy z tym światem fizycznym.
Do człowieka się...
Pani Ewo, jak to wyglądało w przypadku pani doświadczeń?
Ja jestem bardzo wzruszona słuchając <laughs> Ani, bo mogłabym podpisać się pod absolutnie każdym słowem, które powiedziałaś. Moje ostatnie doświadczenie, już o samolocie nie będziemy mówić, że było blisko.
Nie, o tym ostatnim, bo ono jest.
O nie, to ostatnie. Osiem lat temu nic nie wskazywało na to, że zatrzyma się krążenie. To było osiem lat temu, my z mężem mieszkaliśmy wtedy w Stanach, byliśmy w Boulder, Colorado, na kolacji wieczorem, gorący, upalny dzień. I ja nagle poczułam się słabo, bo nie, nie, nie znajduję innego słowa, więc przeprosiłam, położyłam się na kanapie, ale w pobliżu tego stołu, gdzie biesiadowaliśmy i zaczęła się ta błogość, o której ty mówisz. I resztę to znam tylko z opowieści świadków tej historii, i potem z karetki, która przyjechała i była reanimacja. Um, pamiętam ten moment, o, nareszcie. Ja byłam bardzo szczęśliwa, że nareszcie spotkam się z moim synem, który nie żyje. Więc to była taka moja pierwsza myśl, taki instynkt, że o, idę do niego. I ta wszechogarniająca miłość. Fizycznie podobno zatrzymało się krążenie, ale to na razie zostawmy. Opowiem wewnętrznej, bo ja pamiętam, jakby to się działo tu i teraz, w każdej chwili, każdą chwilę tego doświadczenia. I Ogromne uczucie takiego błogostanu i szczęścia, o którym mówiłaś, i ciekawość. Ciekawość, co dalej. Jak pojawiło się takie niesamowite światło, którego nigdy nie zapomnę i które towarzyszy mi do dzisiaj. I to światło, to światło chyba pozwala mi szczęśliwie żyć dalej, codziennie. I na końcu, kiedy wydawało mi się, że właśnie już przechodzę w inny wymiar, w ogóle ciężko ująć to słowami, ciężko o tym w ogóle mówić. Ja pierwszy raz mówię publicznie o tym doświadczeniu, bo to jest tak prywatne, to jest tak, ty napisałaś książkę, ja nigdy o tym nie mówiłam, ale na końcu nagle zobaczyłam moje dziecko i się ucieszyłam. A on zrobił tak. Wracaj, mama. I w tym momencie podobno o, <gasps> była reanimacja, ja podobno wzięłam oddech i podobno wróciłam do życia.
Chwała Bogu. Co na to nauka i racjonalne myślenie o takim doświadczeniu?
Nauka tutaj ma bardzo ograniczoną możliwość hmm. wglądu, ponieważ no, cała współczesna nauka przede wszystkim bazuje na eksperymencie. I takich eksperymentów na pewno nie będziemy nigdy przeprowadzać.
Oczywiście.
Więc tutaj przeprowadza się pewne obserwacje i są różne projekty. Jest taki projekt E U R i E U R dwa, które właśnie próbują zbliżyć się do tego doświadczenia, to znaczy próbują zobaczyć, co się dzieje z mózgiem człowieka, zweryfikować pewne tezy, na przykład to, że ludzie mówią, że słyszą, co się dzieje dookoła, na przykład na stole operacyjnym, czy na przykład czują, że wyszli ze swojego ciała, unoszą się nad stołem, widzą siebie tam na dole, widzą cały zespół, który na przykład ich reanimuje. Więc tego typu rzeczy próbuje się weryfikować. No jak na razie te dwa projekty nie przyniosły żadnych konkluzji, to znaczy żadna z osób, które rzeczywiście powiedziały, że miały doświadczenie śmierci klinicznej, wyjścia z ciała, nie odczytała znaków, które były specjalnie poustawiane w sali operacyjnej dla nich, żeby zobaczyli na przykład jakiś, nie wiem, dziwny krzyż czy, czy, czy symbol w nieodpowiednim miejscu. Jak również teraz przesunięto się bardziej w kierunku właśnie sprawdzenia, czy osoba, która rzeczywiście jest w stanie śmierci klinicznej, gdzie monitorujemy na przykład aktywność mózgu, jest w stanie coś usłyszeć i zapamiętać. Póki co kontrolowanie nie udało się tego wykonać. Natomiast z innych badań wiemy o tym, że no nasz mózg jest tworem ewolucji, który jest konglomeratem różnych sieci. I w momencie, kiedy rzeczywiście następuje niedotlenienie, w momencie zatrzymania krążenia, te sieci zaczynają troszeczkę się żyć własnym życiem. I na przykład sieć, która kontroluje naszą rzeczywistość, która jest konieczna, żebyśmy naszą wewnętrzną halucynację świata trzymali z rzeczywistością, ona przestaje troszeczkę działać. I w tym momencie ten nasz umysł wewnętrzny nie jest połączony z, z światem zewnętrznym i to może powodować różne dziwne rzeczy, do których jako nauka nie mamy dostępu.
A z czego wynika to, że te relacje, nie tylko te dwie, które dzisiaj słyszeliśmy, ale mają, mają pewien wspólny mianownik, powtarzają się pewne schematy.
Wygląda jak wspólne doświadczenie.
Bo my się nie znamy, my, ja nigdy tej historii nie słyszałam.
No właśnie.
To znaczy tak, tłumaczy się to z jednej strony bardzo no, wspólną biologią. To znaczy to, co jest bardzo podatne na niedotlenienie, to jest przede wszystkim układ wzrokowy, czyli zawężenie widzenia, pewnego rodzaju tunelowe widzenie, czyli to, to że mamy takie wrażenie tego światła w, w tunelu, jest to efekt nie tyle samego problemu z oczami, ile właśnie problemu z układem wzrokowym, który mamy w potylicy.
Stąd tunel światła, tak?
Tam komórki, które są bardzo aktywne, one jako pierwsze zostają niedotlenione. To jest między innymi przyczyna na przykład utraty wzroku przy zatruciu metanolem. I to, czyli to wrażenie może być wspólne absolutnie z tego, co powoduje biologia nasza. Innym takim przykładem może być to, że następują różnego rodzaju procesy zapalne. Uwalniają się substancje, chociażby takie jak D M T, która jest taką substancją halucynogenną w naszym mózgu. To akurat u ludzi nie jest potwierdzone, to były tylko i wyłącznie modele zwierzęce. Natomiast potem te różnego rodzaju narracje, one się bardzo zbiegają z narracjami kulturowymi, bo nawet jeżeli nie znamy czyjejś opowieści, to jednak większość z nas czytała jakieś książki, słyszała opowieści. Jako młody człowiek byłem bardzo zafascynowany, była taka książka Życie po życiu, chociaż powinno się nazywać nie wiadomo co po śmierci, ale tam były właśnie opowieści, które tak naprawdę w pewnym momencie my przywołujemy z naszych banków pamięci. Przynajmniej to jest to, co nauka próbuje wytłumaczyć.
Tłumaczenie nauki.
Tak.
Jakby pan wytłumaczył takie zjawisko, że był człowiek, który był w stanie śmierci klinicznej e, i zauważył czerwony but na dachu, który tam się nie mógł znaleźć. E, I kiedy wrócił do świadomości, powiedział, że na dachu leży czerwony but i znaleziono ten czerwony but.
Mhm. No właśnie po to jest to badanie AWARE, to znaczy mm.
Skąd?
tego typu... No, jako naukowca jedna z rzeczy, które mnie zawsze fascynowały, jest oczywiście nasza pamięć. Mm. Jedną z podstawowych rzeczy, którą wiemy obecnie o naszej pamięci, jest to, że nie należy jej ufać. To znaczy mamy takie zasoby w, w sobie y, kreowania swojej istoty, tego, co uważamy za prawdę, że potrafimy naprawdę przekonać siebie, że być może ten człowiek tutaj, no, nie chcę obalać żadnych jakichś tam jego twierdzeń, ale być może on to widział po, natomiast jego mózg z powodu pewnego granicznego przeżycia przestawił mu te zdarzenia w pamięci. Stąd właśnie te badania, które robi się w warunkach kontrolowanych, gdzie próbuje się złapać aż jedną osobę i z tego co pamiętam, to chyba w pierwszej wersji badania ponad pięćset osób raportowało właśnie tego typu zdarzenia.
I czekamy na tą chociaż jedną, która w kontrolowany sposób zobaczy coś, czego absolutnie nie powinna zobaczyć w tym stanie.
A ja bym chciała dodać coś w tym temacie, bo jak ja odzyskałam przytomność, to mnie strasznie bolała twarz. I otworzyłam oczy i powiedziałam, dlaczego waliłeś mnie po twarzy? A przecież ja nie wiedziałam, że mój mąż, jak ja...
Ktoś cię cucił po prostu.
Tak. I wiesz, czyli ja widziałam to w jakimś wymiarze, mimo że technicznie już mnie nie było w tym ciele, to ja wiedziałam, że on mnie bił po twarzy, bo to było pierwsze zdanie, które do niego powiedziałam, do jego uśmiechniętej twarzy. No bo nie chciałem ci pozwolić odejść. Ja mówię, a to jest moja decyzja, a nie twoja decyzja. I wiesz, tu karetka nad nami, reanimacja, a my się kłócimy, że ja widziałam, że on mnie bił po twarzy, a przecież byłam nieprzytomna technicznie. Ciekawe, nie?
Nie, nie, i to, to, to akurat jest już wyjaśnialne. To znaczy, tak jak powiedziałem, nasz mózg to są liczne podsieci, gdzie ta sieć, która spaja nas w, w naszą świadomość, jest jedną z nich.
Okej.
Natomiast e, większość przetwarzania bodźców wzrokowych, słuchowych to jest nieświadome przetwarzanie. Czyli naprawdę nie ma problemu, żebyśmy zupełnie nieświadomie na przykład nauczyli się rozpoznawać pewnego, pewnego dźwięku. Jest taki fantastyczny syndrom, znaczy no nie dla osób, które je mają, widzenie mimo ślepoty, gdzie osoby z uszkodzoną korą wzrokową, mhm. czyli nic nie widzą, nie są w stanie czytać, te osoby potrafią rozpoznawać emocje na twarzach. Te osoby omijają przeszkody, które widzą, przy czym zapytane, czy widziały tą przeszkodę, mówią, nie, ja jestem niewidomy, ja tego nie widzę. Ich mózg nie odbiera świadomie sygnałów, natomiast całe nieświadome struktury odbierają te sygnały, co więcej, potrafią się ich uczyć. Więc tutaj to, że słyszymy coś, kiedy jesteśmy nieprzytomni, to jest no, pokazane przez naukę, że to jest możliwe.
Jakie ciekawe. Jak to dobrze wiedzieć.
Ja jeszcze tylko o jedną
Fascynujący jest ludzki mózg.
Fascynujące.
rzecz pana doktora, jeśli panie pozwolą, zapytają, bo to wasze doświadczenie jest
Tak, tak, słuchamy z fascynacją.
Mhm.
niezwykłe. Jak wiele osób, z którymi się pan spotkał, podobnie zmieniły życie jak Ania, podobnie mówią o doświadczeniu, które jest ważne w życiu, jak u Ewy. Bo wiele osób przechodząc to daje takie świadectwo, że zmieniły swoje życie. Na lepsze zdecydowanie.
I tutaj takich osób bardzo niewiele spotkałem. Natomiast absolutnie jestem przekonany, że tego typu doświadczenie no, może całkowicie zmienić życie i to jest, tu, tu uważam, że to jest absolutny fakt, ponieważ to jest taka granica, gdzie no, po to, żeby żyć codziennie, tak naprawdę zapominamy o naszej śmiertelności.
Bo ja bym chciała powiedzieć... No właśnie, a my pamiętamy o tej śmiertelności.
To jest, tak, tak, mam, tak, tak, dokładnie, więc to jest pewnego rodzaju, tak.
Codziennie, w każdej chwili. I to jest ta różnica, że ja już nigdy niczego się nie boję, bo ja pamiętam o tej śmiertelności.
Mhm. Tak, tak.
I wiemy, że
Generalnie nasza kultura wyrzuca tą śmiertelność. To, że
Już
Że to się kiedyś
kiedyś nas nie
teraz tak.
skończy.
będzie,
Że,
Tak jest.
dokładnie.
że
A takie
I wiemy, że
kiedyś... No.
przeżycie...
życie to tylko przejście. To jest przejście w inny wymiar, w inną rzeczywistość. To nie jest koniec. To jest po prostu przejście. To jest powrót do domu, powrót do źródła.
I tego jestem pewna.
I to brzmi jako najlepsza puenta.
Konkluzja jest taka, że ci, którzy boją się śmierci, boją się życia, a my się śmierci nie boimy, więc nie boimy się
Tak, tak. Więc
O!
Więc można
żyjemy
życia.
żyć.
<laughs> pełnią życia.
Znakomita puenta.
Świetna puenta, a tajemnice mózgu w dalszym ciągu jeszcze nie odczytane do końca. Jest to najciekawszy i najdziwniejszy
Bardzo, bardzo dziękuję.
I chyba wciąż najbardziej niezbadany.
organ niezbadany. To jest ten kosmos, którego jeszcze nie odwiedziliśmy.
Badajmy dalej.
Cześć, tu Dorota i...
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.